Siema. Pamiętacie tą palmę? Z marca tego roku? Co się z nią stało? Zobaczcie, jak teraz wygląda. Ile liści. Praktycznie ta palma, przypomnę Wam, zostały jej dwa listki. W tej chwili już ich nie ma, już są wycięte, bo budka, którą miała, po prostu ogrzewanie siadło. Ja o tym nie wiedziałem. Było minus ponad 23 stopnie. Zrobił się termos i ją przymroziło. Wszystkie liście, które tu były, a ona wyglądała, powinna wyglądać tak, jak ta obok. No to dosyć spora palma Trachycarpus fortunei. I tak jest ten podziw. Po takim przymrożeniu liści, zobaczcie, to są wszystko nowe odrosty. Pięknie odbiła. W sumie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i w środku pięknie idzie ósmy i tam dziewiąty. Dziewięć świeżutkich liści od kwietnia do, no, już mamy 1 października praktycznie. Jutro już będzie. Brawo. Jednak jest moc w tych palmach. Polecam ten trachy naprawdę. Pień nienaruszony, fajnie. Tak jak mówię, są wytrzymałe do minus 16. Pewnie do minus 20 bez budy by nie wytrzymał pień, ale w budzie jak było tam minus 16, to pięknie. Odbiła ładnie i bardzo szybko. Na drugi rok już nie będzie różnicy, że coś z tym było nie tak. Już praktycznie nie ma. Zobaczcie, jak to wygląda. No wiadomo. Tamta ma mnóstwo liści. No ale ta też wygląda okazale. No to taki krótki filmik o tym, jak było na początku sezonu, jak jest teraz. Dajcie łapkę w górę. I zapraszam do subskrypcji Nasze Trachy. Nasze Trachy w Polsce. Trzymaj się. Hej.